Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z programowania botów na Discorda. W tym odcinku zaprezentuję Wam komendę help, jaką będziemy tworzyć, ponieważ no, mamy już komendę clear, no to chyba trzeba też dodać help, tak? No dobra. Więc zacznijmy od tego, że będziemy potrzebowali napisać, jak już widzicie, command handler. Jeszcze dodamy moduł Discorda. Tak. No i co? I trzeba teraz zacząć od podstawowych rzeczy. Czyli trzeba sprawdzić, czy możemy wyświetlić wszelkie komendy, czyli client commands, map command, command.name, no i join, przecinek, separator, help. O, widać, wyświetlają się obie komendy. A to teraz czas, aby je wysyłał na czat. A także może dodam jeszcze kategorię do tego, żeby on generował po kategoriach wszystko. A więc tak. No, już wiem. Może w następnym odcinku stworzymy kategorię, w tym nie będę tego robił, bo muszę to przetestować, czy będzie działać. Więc let embed równa się new discord.rich embed i set title pomoc. Pomoc. Weźmy jakiś kolorek, HTML color codes, taki do helpa. O, na przykład taki złoty, przyjemny. Nagrywa się? Nagrywa się. 2 minuty odcinka będzie, bo to łatwy będzie ten odcinek. No i kropka set color. Jak już mówiłem w poprzednich odcinkach, na kanale jest odcinek, w którym uczę o embedach, więc zapraszam. Chyba nawet będziecie mieli teraz tam w rogu będziecie mieli link. Chociaż nie wiem, ale chyba dodam. Albo w opisie. Sprawdźcie. Ale set description, set this albo tak, set description.
Set description. No i to właśnie trzeba będzie tam wkleić. No i tutaj trzeba jeszcze sobie stworzyć na przykład let comments komendy równa się o teraz set description komendy, no i message.channel.send embed. Przetestujmy. Help, pomoc, clear i help. Mam tylko dwie komendy. Jeszcze dodamy sobie możliwość takiego czegoś, że on będzie po prostu. O, mam lepszy pomysł, patrzcie. Że on, patrzcie, join. Tak, to jest super pomysł. Chociaż, o, patrzcie, zobaczcie, możemy zrobić takie coś, że o, patrzcie, o, teraz byłoby dobrze, patrzcie. O, zrobię takie coś. O, no i procent command name. I znowu, o, i teraz byłoby lepiej czytelne według mnie. Join, przecinek. Zobaczmy, czy to będzie tak, jak ja myślę. Halo, co tak wolno się ładujesz, gościu? Jezus Maria. O, udało się. Załadował się, no i help. O, jak widać, dodał chyba N na koniec. Nie wiem czemu, ale tak zrobił. Ale jak widać, da się. Może inaczej, patrzcie. Jeden tylko trzeba dodać. O, teraz będzie ładnie wyglądać. O, teraz by było jakoś. To będzie teraz dobrze wyglądać. Mówię wam. O, teraz idealnie będzie. Dopiero się zadował. Patrzcie. O, jak widać, o, teraz to już wygląda dobrze. Teraz stwórzmy pewien taki system jakby. If args.length jest mniejszy od jedynki, else, no to zrobimy coś podobnego, ale tym razem trochę inaczej.
If message, znaczy client dot commands dot has komenda, czyli inaczej to będzie args 0. I tu na początek wykrzyknik. To będzie return i nie wykona tego kodu, ale jeżeli jest, to on musi zrobić tak. Kopiujemy to i komenda, no to komenda dot name, albo inaczej, add field komenda dot name, czyli tak, nazwa, nazwa, no i opis, opis desc, proszę bardzo. I gotowe. Teraz sprawdźmy, czy działa. Help. Komenda help działa. Help clear. Komenda is not defined. Help clear. Opis undefined, name undefined. Jezu, get tutaj, przepraszam, kolejny błąd. Ile już mam odcinka? 8 minut. Help clear. Proszę bardzo. Działa? Działa. Jak widać, wszystko działa. No i dziękuję Wam za oglądanie. Żegnam się z Wami, no i cześć.